Prawda, którą wypowiadamy, jest jak kamień rzucony na powierzchnię wody, jej fale rozchodzą się daleko, pozostawiając ślady w sercach i umysłach innych. To nie tylko słowa, lecz siła, która kształtuje rzeczywistość i oddziałuje na relacje. W chwilach, gdy nasze językowe kamienie zderzają się z lustrami istnienia innych, ich odbicie staje się obrazem naszej autentyczności. Prawda nie tylko oczyszcza, ale również buduje. Jest fundamentem solidnych relacji i fundamentem, na którym wzrasta zaufanie. Kiedy wypowiadamy prawdę, mamy moc budowania mostów między ludźmi, otwierając drogę do autentycznej komunikacji. To także wyzwanie, bo prawda czasem boli, ale zawsze prowadzi do wzrostu. Jednak równocześnie musimy być świadomi, że nasze słowa mają konsekwencje. To, co wypowiadamy, tworzy rzeczywistość wokół nas, wpływa na emocje innych i rzeźbi nasze własne charaktery. Jak rzeźbiarze rzeczywistości, jesteśmy odpowiedzialni za kształtowanie światów słowami. Prawda wymaga odwagi, lecz przynosi zrozumienie. Jej działanie to nie tylko akt mówienia, lecz również akty słuchania i gotowości do zrozumienia. Wiedza, że nasze słowa mają moc, prowadzi nas ku refleksji nad tym, co chcemy budować wokół siebie. Prawda, jak kamień rzucony na wodę, pozostawia ślad na zawsze, kształtując naszą rzeczywistość i dziedzictwo, które pozostawiamy światu.